Agnieszka zleciła chłopakom, by zbudowali dla Lady solidną budę.
Dobra, ale co, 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 co mam robić tutaj?
Ty, słuchaj. Marcin, ale słuchaj no. Musimy teraz mniej więcej tego psa zlokalizować, bo on teraz jest mniejszy, ale będzie większy.
No. No.
I nie możemy dać takiej prowizorki, bo ta buda będzie stała na tarasie przed pałacem.
Chłopcy, narysuję projekt najpierw.
Przynieść ci kartkę?
Mam tu na deseczce namaluję.
No to narysuj.
Nie bez powodu Ginter nazywany jest tu często inżynierem.
Musiałem zrobić taki projekt z wymiarami, żeby czegoś się trzymać, bo tak to co niby szopkę postawili, a szefowa chce to gdzieś postawić, żeby to ludzie będą chodzić różne, żeby to wyglądało na jakiś porządny budę. A dziurę jako półokrągło czy kwadratowo?
A pies jaki jest? Kwadratowy? No zobacz, pan, masz demonstrację psa. O.
<laughs> Półokrągło namaluję.
No.
Ty, Ginter, w kwadracie, bo wyżynarki nie ma.
Ty, jako wysoko zrobisz?
Co?
sto piętnaście, bo to...
Ale zrobimy dach jednospadowy, ty.
No. Jedno?
No.
W jedną stronę?
Tak.
Aha. To...
Bo będzie szybciej, Ginter.
No szybciej, ja wiem. To namaluję na, na, na nowo. Tak. Żeby okap był, nie? To i tutaj też dalej, nie?
No. I, wy, i, i wymiary weź, no, sto piętnaście.
To tu sto trzydzieści damy, nie? Po piętnaście, żeby wystawały.
No.
sto trzydzieści.
Dach. I pierwszą ścianę zrób na, na osiemdziesiąt centymetrów pierwszą. Ta deska ma... No, a druga będzie na dziewięćdziesiąt.
Proszę, tu projekt macie, chłopcy. Zobacz, wuja. sto piętnaście podłoga.
No.
sto trzydzieści dach, bo musi wystawać, muszą być okapniki.
No.
osiemdziesiąt ta ściana, żeby spadek był w tą stronę, tamta dziewięćdziesiąt.
A to na bok daje spadek. A ja myślałem, że do tyłu.
Na bok, tak. Także żeby jak siku zrobi, to żeby zleciało na dół. <laughs>
<laughs> To chyba odwrotnie, nie? Że jak tu będzie wchodził, żeby spadł w drugą stronę.
Pisuar tu zrobi w rogu.
W rogu? Może jeszcze umywalkę nie... <laughs> Słuchaj no, ale jak to ma być ta buda a la pałac, to nie może być takie nic.
No. Nie mamy tyle materiału. Na ile nas stać, taki będziemy.
No to jak budujesz, no to co, taki mini pałac będzie?
Nie ma materiału tyle.
Przecież tu musi być wiezycka, skutki do tego.
Wuja, trzymaj się projektu tam na wedle.
Dobra, ja nic, dobra, w razie czego?
Inspektor nadzoru przyjedzie, się ci przyczepnie i co?
No tak, dobra.
No. Szefowa mieszka w pałacu, to i lady będzie miała swój pałac.